Witamy bardzo serdecznie dzisiaj na naszym vlogu. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Damianem. Damian jest małym przedsiębiorcą, tak jak i ja również, który rozwija swój nowy biznes. Aczkolwiek opowie coś więcej o tym, ponieważ wiązało się to właśnie z tą zmianą mindsetu, zmianą sposobu myślenia. No i zaraz opowie nam o tym wszystkim, jak poszło. Ale najpierw powiedz coś o sobie, czym się zajmujesz, Damian?
Damian. Zajmuję się sprzedażą węgla na tą chwilę.
Jak długo już jesteś w branży?
Dla branży. Branży jestem już w sumie 17 lat, a od 9 lat prowadzę firmę swoją.
Na swoim. No i wiem już, bo już trochę się znamy, że ta branża dosyć mocno cię już zaczęła doskwierać.
Tak, tak.
Osiągnąłeś ten swój szklany sufit i miałeś no, dużo, dużo rozterek, co zrobić dalej z tym biznesem, czy nie?
To prawda, to prawda. Pozmieniało się głównie politycznie, więc się u nas dość mocno to zepsuło. No i co? No, szukam rozwiązań. Próbuję różnych innych dodatkowych rzeczy. No i myślę, że czas na zmiany.
Czas na zmiany.
Czuję to od środka.
No i te zmiany już weszły w życie, więc wiem, że zacząłeś już powoli swój drugi biznes, ale nie było łatwo się przestawić.
<laughs> Jakieś małe tak. Nie.
Musiałeś zmienić sposób myślenia, ponieważ wyrwać się z tego stereotypu, który z tej strefy komfortu, w której często jesteśmy, jest naprawdę ciężko.
Z tej strefy komfortu takiej.
No i Damian powoli zrobił swoje pierwsze kroki. Możesz powiedzieć coś o tym, co jest tym kolejnym krokiem?
Tak. Tak, tak. Pomyśleliśmy o tym, aby zacząć wynajmować auta. Aczkolwiek nic się na tym nie znamy, no ale trzeba było spróbować, popróbować. Rok się bawimy, próbujemy. Mamy już jakiś zarys. No co, no próbujemy dalej.
No, flota już nie mała jest. Ile macie samochodów?
Na tą chwilę mamy 5 samochodów i szósty jest już niemalże kupiony.
No to czyli po małymi kruczkami do przodu.
Tak, tak.
No i to była jakaś decyzja w twoim życiu. Co spowodowało właśnie to, że... Co było czynnikiem takim wpływającym na to, że postanowiłeś jednak uderzyć w tą branżę, na której się nie znasz mimo wszystko?
Co? Chyba głównie chęć tego, że już mam dosyć tej firmy i czas, czuję od środka, że czas na zmianę.
No
Czas zrobić krok dalej, to zostawić, pójść dalej.
a jakie, zdradzisz nam, jakie właśnie pierwsze kroki zrobiłeś do tego, żeby właśnie przemóc się, żeby wprowadzić tą zmianę? Co było czynnikami, które pomagały ci w tej zmianie? Z jakich korzystałeś?
Co? Chyba
Książki, jakieś
głównie książki, YouTube. No i samemu, sam ze sobą rozmawiam. Poczułem, że trzeba coś spróbować. Nie można stać w miejscu. Spodobało mi się kiedyś w książce właśnie takie słowo dywersyfikacja.
dywersyfikacja?
<laughs> A gdy przyszedł u nas kryzys, no to nie byłem zdywersyfikowany, nie? No ale tak kroczek po kroczku.
Czyli trochę życie, trochę wiedza, trochę studiowałeś, trochę korzystałeś z tych wszystkich dostępnych środków i się uważasz, że chyba się udało, nie?
Tak. Tak, tak. No coś tam się zaczyna, więc są jakieś postępy, więc no idziemy dalej.
No widać, tu mamy niektóre z samochodów Damiana, które są również dostępne w jego wypożyczalni, więc no nie jest, wygląda to dobrze, o tak mógłbym powiedzieć, wygląda to dobrze rozwojowo, no ale na pewno spotkałeś się z wieloma trudnościami na samym początku, jakiś stres.
No jest, aczkolwiek staramy się z tym jakoś radzić. No jest to z nami ciągle i musimy iść do przodu, no są problemy. Były, są i będą. No, trzeba to przeżywać. No, idziemy dalej.
No ale najważniejsze w problemach jest to, żeby właśnie sobie umieć z nimi radzić.
<laughs> Tak, dokładnie.
No i to jest taki, uważam, najważniejszy aspekt tego naszego programu, żeby powiedzieć coś o tym właśnie, jak sobie radzimy z tym stresem w tym biznesie.
Tak, tak. No nie jest to łatwe, nie jest to łatwe. Trzeba sobie przestawić głowę. No są problemy. No ale cóż, no trzeba to zaakceptować, idziemy dalej.
No, ale to,
Są problemy, podejmujemy je. Idziemy dalej.
ale twoja pasja, o której wspominałeś, właśnie jest takim miejscem, gdzie zostawiasz to, ten ciężar.
Tak.
Coś powiesz więcej o tym, co robisz właśnie w wolnym czasie?
To prawda. Głównie nurkuję, to jest to, zaraziłem się od kolegi.
Kiedy...
<laughs> Spodobało mi się, ale powiem szczerze, że dopiero tak po 5 latach nurkowania doceniłem tą frajdę, to, że wyłączasz się całkowicie i w tym momencie jesteś tylko ty i ta woda. I nie ma żadnych myśli, nie ma żadnego stresu. To jest w tym najpiękniejsze.
A gdzie nurkujesz tutaj? W Polsce czy za granicą?
No tutaj staram się i tu, i tu, no wiadomo, najczęściej niestety tutaj w Polsce, ale zdarzyło się też parę razy w różnych innych krajach, typu Meksyk, Norwegia, Egipt, Niemcy, no było kilka miejsc takich nurkowych, chyba naliczyłem ich 8 czy 9 za granicą, no ale głównie jeździmy w Polsce.
No to znaczy wiem coś o tym, ponieważ również miałem tą pasję już niestety za sobą, ale aczkolwiek wiem, że to są przeżycia nie z tej ziemi, można powiedzieć, tak?
Piękne, tak. Coś fajnego.
Jest to odpuszczenie stresu. To wszystko zostaje tam na dole.
Oj, tak. I to jest właśnie w tym najlepsze, nie? Że schodzisz pod wodę i w tym momencie się wyłączasz, jesteś tylko ty, ta woda. To jest reset całkowity, nie?
I można wtedy wrócić do tej...
Wrócić do domu i działać dalej, nie?
<laughs>
Powiem ci szczerze, tak jak pojechałem do Meksyku, to był taki moment, że to był kryzys, a ja widzisz, postanowiłem, że sobie polecę <laughs> gdzieś tam daleko ponurkować, ale to był najlepszy krok, jaki chyba zrobiłem. Te tam 10 czy 12 dni, które byliśmy, to całkowicie się zresetowałem i powiem ci, naładowałem się energią taką pozytywną i fajne kroki były podjęte potem, więc uważam, że warto mieć jakieś swoje hobby, jakąś swoją pasję i pielęgnować to.
No, również jestem tego samego zdania, gdyż właśnie pasja jest tym najlepszym czynnikiem. Dzięki oczywiście biznesowi możemy rozwijać w swojej pracy, możemy się rozwijać, możemy zwiększać swój budżet i możliwości, ale no, na coś trzeba te pieniądze wydawać, a pasja to zapewne najlepsze, co możemy zrobić.
Tak.
Oczywiście jeszcze jest rodzina, no. <laughs> Ale kiedy trzeba wszystko pogodzić, nie?
Tak. No, trzeba pogodzić wszystko. <laughs> Tak jest, tak jest.
No to dziękuję Ci, Damianie, Za te parę minut ciekawych rzeczy. Powiedz mi jeszcze jedną rzeczą. Co według Ciebie jest właśnie, co dla Ciebie jest sukcesem w tym momencie, jeżeli już idziesz tą ścieżką, kiedy uważasz, że ten sukces właśnie nadejdzie?
<laughs> Wiesz co, ja sobie wymarzyłem taki cel, który chciałbym osiągnąć, takie zdanie, które sobie wypowiem, wiesz, to jest wolność finansowa i postanowiłem sobie kiedyś, jak zrobię jakiś swój cel, a moim celem jest, nie wiem, czemu to mam mówić, <laughs> odłożenie z 2 milionów złotych i wtedy powiem sobie, że teraz już nic nie muszę, teraz już mogę. I to jest chyba taki mój główny cel, do którego dążę.
Czyli to jest cel, a potem pewnie pojawi się następny.
No pewnie tak, no bo wszystko działa jak sinusoida, wiesz, osiągniesz jedną górę, no i to jest początkiem następnej góry, nie? Co będzie dalej, nie wiem. Na tą chwilę trzymam się tej koncepcji i staram się to zrobić. Czy to nadejdzie teraz, czy za parę lat?
Czyli ciężka praca.
Uważam, że nadejdzie. Prędzej czy później, ale nadejdzie.
I to jest właśnie konsensus tego wszystkiego, żebyśmy dążyli do swoich celów, zmieniali swój mindset po to, żeby właśnie osiągać te sukcesy. Także dziękuję Ci jeszcze raz, Damianie.
Dzięki.
Życzę powodzenia w nowym biznesie. Mam nadzieję, że będzie się rozwijał. Jeżeli będziecie chcieli kontakt do Damiana, piszcie w komentarzach. Również ciekawe Wasze obiektywne zdanie jest nam mile widziane. I zapraszamy na następny vlog. Do zobaczenia.